Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dnia drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego znajduje się przy grobowcu rodziny Cięciwów. Dzisiaj przypada rocznica śmierci świętej pamięci Zofii Cięciwa. Zmarła drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiele osób, szczególnie tutaj w parafii, w Biesiadkach, zna panią Zofię, a także, o ile wiem, wielu uczniów jeszcze żyje, których uczyła i też ją pamiętają w tych miejscowościach, szczególnie gdzie pani Zofia uczyła. O, tu widzimy jej męża. Akurat są umieszczone zdjęcia, ich synowie. Po pani Zofii z tej jej działalności wieloletniej jako nauczycielki, a także osoby zaangażowanej w życie społeczne, w życie parafii, zachowało się wiele notatek i dobrze, że udało się sporo zebrać, ale okazuje się, że są ciągle nagrania jeszcze niepublikowane, może jakieś wiersze, które odkrywają gdzieś tam poszczególne rodziny w zakamarkach swoich rodzinnych archiwów. Dobrze by było, żeby skserować, sfotografować, czy uprzystępnić te pamiątki. Może by się udało stworzyć taką izbę pamięci albo kącik pamięci, czy w poszczególnych szkołach, czy może tutaj we wiosce, w ośrodku kultury. Pomyślmy o tym, skoro mamy tą możliwość.
Wspomnienia w rocznicę śmierci jej życia i działalności. Pomódlmy się też wspólnie o szczęście wieczne dla pani Zofii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.